Siemanko, a kuku, znowu jestem. A więc tak, Friday, Freitag, piątek, osiemnastego sierpnia. Po dwóch miesiącach, ludzie kochani, wraca Bundesliga. Po dwóch miesiącach. Dzisiaj zapowiadam pierwszą kolejkę Bundesligi. Jakie typy? A więc lecimy na szybko. A więc na pierwszy ogień dzisiaj Bayern Monachium leci z Werderem Brema. Pierwszy mecz jest na wyjeździe. W zespole z gospodarzy z Bremy nie zagra Hilsner, Keita, Kownacki, Aku, Agu czy Aku czy Sraku, Jung. W zespole z Monachium z gości nie zagra Choupo-Moting, Guerreiro, Marusic, Thomas Müller, Neuer. O meczu z Lipskiem zapomnijmy, to był super puchar, który Bayern przegrał z trzy zero. Ostatnio tam nagrałem materiał na moje dwa kanały, powiedziałem tam co jest pięć, ale już zapomnijmy o tym meczu, teraz rzucamy Bundesligę. I tak, Werder Brema podejmie gości z Bayernu Monachium. Co do tego meczu, to chciałbym, żeby Bayern wygrał i mój typ jest zwycięstwo Bayernu Monachium. Piątkowy wieczór, ten mecz zacznie się dzisiaj o dwudziestej trzydzieści. Sobotnie mecze Bayer Leverkusen podejmie gości z R B Lipska. Mój typ tutaj to zwycięstwo Bayer, Bayeru Leverkusen. Następny mecz Augsburg podejmie Borussię Mönchengladbach. Tu postawię na zwycięstwo Borussii Mönchengladbach. Następny mecz sobotni to jest T S G Hoffenheim podejmie S C Freiburg. Tu stawiam na zwycięstwo T S G Hoffenheim. Dalej S C V B Stuttgart podejmie VfL Bochum. Tu postawię na zwycięstwo V B Stuttgart. Następny mecz sobotni Wolfsburg podejmie Beniaminka z Bundesligi F C Heidenheim. W zespole z Wolfsburga nie zagrają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu zawodników. Tu jest mój typ zwycięstwo VfL Wolfsburga. I sobotni mecz Borussia Dortmund podejmie F C Köln u siebie. W zespole z Dortmundu nie zagra Duranville, Meunier, Reyna, Schlotterbeck, Sule, Adeyemi, Can, Morey. W zespole z Köln nie zagra Maina, Selke, Tillman, Uth. Mój typ zwycięstwo Borussii Dortmund. Niedzielne dwa mecze. Union Berlin podejmie F S V Mainz. Raz, dwa, trzy kontuzje w Unionie, dwa, dwie kontuzje w Mainz. Mój typ zwycięstwo Unionu Berlin. I niedzielny mecz ostatni. Eintracht Frankfurt podejmie Darmstadt. Tu postawię na zwycięstwo go-, gospodarzy z Frankfurtu. Także dzisiaj co? Odpalamy mecz wieczorem, patrzymy, koncentrujemy się, kibicujemy, liczymy na dobrą grę, na zwycięstwo, debiut Harry'ego Kane'a, Mia Samia, zakładać koszulki, ogień, ogień, lecimy dzisiaj, petarda. Za tydzień podejmujemy gości z Augsburga, mecz na Allianz Arena w Monachium.
Ten mecz jest w niedzielę, ale pierwszą kolejkę gramy dzisiaj na wjeździe, także Mia Samia z fartem, żółwik, lecimy dzisiaj. Także do boju Bayern Monachium i z fartem. Pozdro wariaty. Tam kibicować dzisiaj ostro, żebyśmy dzisiaj w Bremie wygrali. Ostro, ogień od początku, ogień siąść na nich i nie ma się co pierdylić, jak to się mówi w tańcu, tylko siąść na nich, strzelić jak najszybciej bramkę i liczę dzisiaj, że Kane chociaż brameczka, bo dwie strzeli. Jak będzie, to się zobaczymy w wieczornym meczu. Także Mia Samia, żółwik, pozdro z fartem, ogień, Mia Samia, żółwik, piątka, cześć. Mia Samia.